W więzieniach codziennie są narażeni na działania agresywnych osadzonych. Na ulicy biorą udział w akcjach zagrażających życiu i zdrowiu. Pracują na kolei, w policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i w służbie więziennej. Łączy ich jedno: muszą znakomicie radzić sobie w sytuacjach stresujących i wymagających podjęcia natychmiastowego działania. Funkcjonariusze różnych formacji mundurowych ćwiczyli w Gdańsku systemy walk wręcz.
Odbywają się zajęcia z zakresu judo. Są też podstawowe techniki samoobrony i chwyty transportowe. Będzie też trening umiejętności obrony przed atakiem nożem. Będą podstawy boksu, taekwondo i takich sztuk typu MMA, czyli gdzie większe umiejętności takie ogólnorozwojowe są potrzebne.
Każdy z uczestników ćwiczył wszystkie techniki sztuk walki i samoobrony, tak by później bez przeszkód poradzić sobie z atakującym go napastnikiem.
Funkcjonariusze na co dzień spotykają się z różnym zagrożeniem, funkcjonariusze służby więziennej, zdarzają się napaści. Tylko w ubiegłym roku zdarzyło się blisko 100 napaści na funkcjonariuszy. Trzeba tutaj zaznaczyć, że skazani, którzy przebywają w naszych zakładach, też przed osadzeniem w zakładzie szkolą się, ćwiczą różnego rodzaju sztuki walki. No i my właśnie po to tutaj jesteśmy, żeby być zawsze o krok przed nimi.
Dla porównania w 2012 roku osoby izolowane w zakładach karnych i aresztach dokonały 49 napaści na funkcjonariusza. Oznacza to, że liczba agresywnych osadzonych w polskich więzieniach drastycznie wzrasta. W trakcie warsztatów odbył się pokaz funkcjonariuszy ABW. Ćwiczono również obezwładnianie napastnika z bronią.
Z tej nogi będę się wybijał i startował. Jednocześnie staram się chwycić broń. Skracam dystans.
Wśród ponad 120 dobrze zbudowanych mężczyzn nie zabrakło również kobiet. Pani Monika uczyła funkcjonariuszy podstaw judo.
Słuchają się, wykonują polecenia. Pokazywaliśmy jeden element w parterze, wyjście z trzymania, przejście do dźwigni oraz dwa rzuty.
Poznane w trakcie seminarium techniki jego uczestnicy będą mogli przekazać w macierzystych jednostkach. Pomorskie Seminarium Formacji Mundurowych Systemów Walk Wręcz odbyło się w Gdańsku po raz piąty.